Afirmacje na sprzedaż. Jestem królową sprzedaży. Moje produkty i usługi są wspaniałe, a klientki płacą za nie każdą cenę. Sprzedaję dwadzieścia cztery godziny na dobę. Sprzedaję tylko dlatego, że jestem. Sprzedaję swoje produkty i usługi nawet podczas snu. Sprzedaję, dając sobie przyjemności. Sprzedaję podczas wakacji. Sprzedaję jadąc autem. Sprzedaję medytując. Sprzedaję podczas tańca. Sprzedaję cały dzień i całą noc. Moje klientki mnie uwielbiają i kupują ode mnie wszystko. Przyciągam tylko wymarzone klientki. Moje klientki zawsze płacą mi na czas. Moja baza klientek rośnie z dnia na dzień. Codziennie ludzie kupują moje usługi i produkty. Mój biznes przynosi coraz większe zyski. Moje usługi warte są najwyższej ceny. Zawsze mam klientki, a moje zyski rosną. Mój biznes kwitnie. Klientki płacą mi każdą cenę za dostęp do mojej magii. Wszystko, co robię, przynosi mi klientki. Moje klientki mnie potrzebują. Świat potrzebuje tego, co mam do zaoferowania. Moja sprzedaż wzrasta z dnia na dzień. Sprzedając, pomagam ogromnej ilości osób. Wszystko, czego pragnę, przychodzi do mnie w bardzo łatwy sposób. Ludzie doceniają moją pracę i chętnie mi za nią płacą. Zarabianie pieniędzy przychodzi mi z lekkością. Mam kilka źródeł dochodu. Ogromnie się cieszę, że z każdym dniem moja sprzedaż wzrasta. Cokolwiek robię, staje się sukcesem. Z każdym dniem mam coraz więcej klientek. Moje klientki są hojne i płacą mi z radością. Moje klientki nie mogą doczekać się, aż mi zapłacą za moje usługi i produkty. Moja magia sprzedaży przyciąga obfitość. Każda transakcja, jaką wykonuję, jest jednocześnie aktem hojności i otrzymywania. Moje usługi są jak magiczne klucze otwierające drzwi do sukcesu moich klientek. Wprowadzam nowe, innowacyjne produkty na rynek, zdobywając uznanie i lojalność klientek. Moja magia sprzedażowa rośnie każdego dnia, podobnie jak zadowolenie i miłość moich klientek.
Jako królowa sprzedaży kształtuję rynkowe trendy, zyskuję bogactwo i uznanie. Każda oferta, którą prezentuję, jest jak zaproszenie do przeżycia wyjątkowego doświadczenia, które moje klientki kochają i płacą każdą cenę. Moje produkty rozwiązują problemy klientek, przynosząc im jednocześnie magię i radość, dlatego są tak rozchwytywane. Sprzedaż jest dla mnie równie naturalna jak wdychanie powietrza. Moje promocje są jak magiczne zaklęcia, przyciągając obfitość z każdej strony. Każda rozmowa sprzedażowa jest szansą na tworzenie nowego poziomu finansowej magii dla mnie i moich klientek. Moja wewnętrzna pewność siebie promieniuje, przyciągając kolejne satysfakcjonujące sprzedaże. Moje posty i story są pełne inspiracji i motywacji, zachęcając klientki do natychmiastowego kupowania. Moje usługi są tak wartościowe, że klientki z radością polecają je swoim znajomym. Każda oferta, którą prezentuję, jest magiczna, wielowymiarowa i dopasowana do indywidualnych potrzeb moich klientek, przez co tak cenna. Moje zdolności sprzedażowe rozwijają się każdego dnia, przynosząc mi coraz większy sukces. Kreatywność sprzedaży jest moim atutem, otwierającym nowe możliwości. Moje klientki czują się szczęśliwe, dokonując zakupów u mnie. Moja energia sprzedażowa rozpala entuzjazm wśród mojej publiczności. Każdy dzień jest pełen wartościowych przychodów, a moje transakcje są zawsze korzystne dla obu stron. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Tak się dzieje. Amen.